Siedem drużyn oldbojów piłki ręcznej rywalizowało w hali WOSiR o puchar burmistrza Janusza Antczaka. W zawodach o główne trofeum miały też walczyć drużyny kobiece, ale z różnych względów do Wielunia dojechało tylko dziewięć zawodniczek, które w takiej sytuacji zagrały w meczach pokazowych z udziałem drużyn mieszanych. Właśnie od jednej z pań goszczących w naszym mieście po raz pierwszy rozpoczęliśmy naszą pracę z kamerą w hali WOSiR.
Witam serdecznie, Małgorzata.
Skąd do nas przyjechałaś?
Przyjechałam z Koszalina.
Ale wiem, że zaczynałaś piłk- przygodę z piłką ręczną nie w Koszalinie, w jakim mieście? Jak to wyglądało na przestrzeni twojej kariery?
Zaczynałam karierę, jeżeli chodzi o piłkę ręczną, w Lublinie, tam gdzie grał Montex, stamtąd pochodzi najlepsza drużyna.
Czy zdobywałaś te tytuły, te, te ileś tam pod rząd było?
Liczyłam, w ówczesnym czasie było dziewięć.
I miałaś w tym udział?
Nie, ja jeszcze nie, ja wtedy byłam bardzo młoda i przyglądałam się z trybun.
Jak trafiłaś do Koszalina? Za mężem, czy jak to było?
Za pracą.
Teraz też grasz piłkę ręczną w Koszalinie, w Ekstraklasie, czy?
Nie, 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 nie gram w Ekstraklasie, teraz gram z dziewczynami dla własnej satysfakcji, tak.
A jak to się stało, że przyjechałeś do Wielunia? Skąd zaproszenie? Od kogo? Czy długo się zastanawiałaś? Skąd znajomości?
Koleżanki ze Świdwina zadzwoniły, że wybierają się tutaj i potrzebują troszeczkę pomocy, jeżeli chodzi o skład. I w ten sposób się tutaj pojawiłam.
No ale jak cię motywowały? Przyjedź, bo w Wieluniu jest fajny, fajne chłopaki. Czy po prostu brakuje nam i musisz jechać?
Nie, nie trzeba było mnie do tego motywować, ja lubię ten sport, także to była prosta kwestia. Przyjedź, zagrasz z nami.
No nie, nie udało nam się skompletować pełnej obsady turniejowej dla, dla dziewczyn, ale już pierwszy mecz za wami. Jakie wrażenia?
Bardzo fajne.
siedemnaście piętnaście wygrałyście z takim mieszany skład z mężczyznami, żeście reprezentowały, ale żeście wygrały z mężczyznami. To duża satysfakcja.
Bardzo duża, chociaż dwóch panów, nawet trzech nam pomagało, ale mimo wszystko
Z bramkarzem czterech nawet.
z bramkarzem czterech, tak. <laughs> Oczywiście, bramkarz był najlepszy, <laughs> jakby nie patrzeć. Bramkarz, często się zapomina o bramkarzu, jeżeli chodzi o grę w piłkę ręczną. Naprawdę bardzo fajnie.
Jakie nastawienie przed kolejnym meczem, ostatnim zarazem?
Mam nadzieję, że wygramy.
Po raz pierwszy mamy tu drużynę z Koszalina na turnieju w Wieluniu i mamy właśnie przedstawiciela z Koszalina. Proszę, przedstaw się.
Dzień dobry Państwu, Głuszek Michał, Gwardia Koszalin.
Jakie wrażenia z dzisiejszego turnieju i z pobytu w Wieluniu na razie, takie pozasportowe?
Bardzo fajna oprawa, dużo, duży poziom, fa fajne zawody, nowe drużyny, po prostu turniej na wysokim poziomie.
Grałeś w męskiej drużynie, w żeńskiej, tak yy, pomagaliście swoim bratankom, tak, z Koszalina i ze Świdwina.
Dokładnie, dokładnie. Dziewczyny pomagały nam, my dziewczynom pomagały, po, pomagaliśmy.
E, s- Fajnie to wszystko wyszło, uzupełniamy się, oby tak dalej.
Jak na boisku, jakie mecze za wami, jakie wyniki?
E, Pierwszy mecz przegrany, drugi wygrany, teraz podchodzimy poważnie do meczu. Chcemy go wygrać i od- zrewanżować się ewentualnie w finale drużynie z Zawadzkich.
Uwe, wie oft bist du in Wieluń? Welche Turnier deiner in Wieluń ist heute?
Mit, mit, mit Kindern?
Mit Kinder oder mit Erwachsenen?
Okay, äh, sechs, sechsmal, sechste Turnier in Wielun.
Szósty turniej przyjechał Uwe Rudolf do Wielunia. Wie spielt es heute w deiner Mannschaft?
Ja, <clears throat> gegen Kluczbork war nicht so gut, unentschieden, zehn zehn, aber äh, zum Schluss noch Glück gehabt, äh, dass wir das Unentschieden hier erreicht haben.
Gegen Kluczbork.
Wir hoffen, gegen Wielun wird besser.
Do, do, do tej pory nie zadowolony z gry, ale szczęśliwy remis ich uratował dziesięć dziesięć w ostatnich sekundach z Kluczborkiem. Uwe ma nadzieję, że będzie lepiej z Wieluniem. Was machtet ihr in Wieluń außer dem Sport gestern zum Beispiel?
Gestern äh, sind wir mit euch äh, durch äh, Wielun gegangen. Äh, du hast sehr viel von der Historie erzählt. War gut. Und dann äh, gemütlich beisammen sein, Abendbrot gegessen. Und äh, mit Mirek war ich dann noch äh, zum Bowlen, aber leider keine Bahn gekriegt. So haben wir noch ein und dann nach Hause. <laughs>
Wszystkiego może nie będę tłumaczył Państwu, ale bardzo szczery był Uwe. Powiedział, że wczoraj przyjechali, bardzo miło zostali powitani, spacerowali wieczorem na kolację przez centrum miasta, dowiedzieli się dużo o historii. Mimo że tutaj był dużo razy, to wiem z, z jego wypowiedzi wczorajszej, że, że nie wiedział, że, że jest tak bogata historia Wielunia. No tam ostatnie zdania to już tak, takie nie, nie, niekoniecznie do przetłumaczenia. Yy, Wann werdet ihr heute Abend machen?
äh, wir lassen uns überraschen, was ihr für uns vorbereitet habt.
To jest niespodzianka, co tam gospodarze dla nich przygotowali. Również Nowogard po raz pierwszy w Wieluniu gościmy, a, jej, a jej, jego przedstawicielem jest, przedstaw się.
Maciek Błażewicz.
Jak ci się tutaj podoba pobyt w Wieluniu, sportowo i pozasportowo?
Fantastycznie zorganizowane, żadnych potknięć organizacyjnych. Mecze bardzo zacięte i jak można było teraz po naszym meczu wnioskować, jak i wcześniejszym, bardzo widowiskowe.
Dwa mecze pierwsze wygraliście, teraz jak poszło z Zawadzkim?
Wygraliśmy pierwszy, przegraliśmy drugi. I Zawadzki remis. I teraz czekamy na... na...
Rozstrzygniecie już?
Czekamy.
Opuszczacie tabelę i nie wiadomo, które miejsce.
Dokładnie tak. Mam nadzieję, że, że awansowaliśmy, tak.
Że awansujecie
W pierwszej dwójce jesteśmy, mam nadzieję.
Po raz pierwszy tak duża frekwencja na turnieju oldbojów w Wieluniu.
Bo mamy siedem drużyn męskich, jedną kobiecą można powiedzieć, a sprawcą chyba jedną, jednym ze sprawców za całego zamieszania, że też że tak dużo drużyn jest Piotrek Góra. Jak do tego doszło, Piotrek? Czy to du- dużo wymagało wysiłku, pracy logistycznej, żeby zgromadzić siedem zespołów męskich i jeden kobiecy w Wieluniu?
Troszeczkę było pracy w tym. Pojechaliśmy na turniej do Kościana, tam były zespoły właśnie żeńskie, tam więcej drużyn przyjeżdża i tak zaprosili nas na turniej, pojechaliśmy do Koszalina, zaczęliśmy zapraszać ich i po prostu przyjechali, no.
Wiem, że tak w organizacji też się zmieniło, tak zaproszonka już w stylu co ile kosztuje, czy chcecie, czy nie chcecie, prawda? Nie tak wszystko na ostatni dzwonek robione.
No tak, tak, i tak troszeczkę za późno, bo jakbyśmy wcześniej to zorganizowali, to by było może więcej żeńskich zespołów, bo miały być trzy, dojechało, dojechał jeden. No tak wyszło, ale myślę, że następnym roku będzie lepiej.
Rok temu Niemcy nie dojechali na turniej. Teraz byliśmy na, na turnieju z okazji czterdziestolecia kontaktów wieluńsko-osterburskich i nieoczekiwanie Niemcy przyjechali w dużym składzie, prawda?
Bardzo dużym, właśnie jestem trochę zaskoczony. Na...
Mile zaskoczeni.
Mile zaskoczony, mile zaskoczony na pewno. Jeszcze miały przyjechać dziewczyny, no nie dojechały niestety, nie wiem co tam wypadło, że nie dojechały. Myślę, że następnym roku przyjadą.
Yy, organizacyjnie to wszyscy chwalą, a jak sportowo, no pierwszy mecz bardzo zacięty i dużo szczęścia trzeba przyznać.
No na pewno, Kluczbork miał dwie piłki meczowe, poszła, nie chciał wykorzystać.
Nie, nie chciał wykorzystać
My rzuciliśmy w ostatniej chwili bramkę, Piotrek Zborowski z połowy boiska i Piotr, i wygraliśmy mecz, no.
z połowy boiska. Przed wami, przed nami, przepraszam, przed nami mecz yy, towarzy- yy, przyjacielski, ale to nie będzie chyba przyjaźni na boisku z, z Osterburgiem.
No na pewno nie będzie, bo u nich była walka do końca. Mieliśmy szansę zająć tam pierwsze miejsce, akurat czwarte zajęliśmy, Osterburg powalczył i, i te, teraz też im nie odpuścimy na pewno.
Mieliśmy czwarte.
Główne trofeum ufundowane przez burmistrza Wielunia pojechało do Zawadzkiego. Zespół wychowanków Stali dysponował bowiem zdecydowanie najmłodszym składem i dla kibiców zwycięstwo drużyny z miasta rodzinnego Sławomira Szmala nie było niespodzianką. Drugie miejsce przypadło Gwardii Koszalin, a w spotkaniu o trzecie miejsce Metal Kluczbork zrewanżował się za pechową porażkę z gospodarzami w grupie i zwyciężając Wielunian trzynaście dziewięć zepchnął M K S na czwarte miejsce. Piąte przypadło handballowi Nowogard, szóste Tęczy Kościan, a siódme Osterburgowi. Niemiecki zespół walczył bardzo dzielnie, ale i pechowo. W efekcie jeden mecz zremisował, a każdy z trzech kolejnych przegrał różnicą jednej bramki. Warto dodać, że tamtejszy klub H S G współpracuje z wieluńskimi szczypiornistami od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, a turniej w Wieluniu był niejako drugą częścią obchodów jubileuszu czterdziestolecia tej współpracy. Drugą, gdyż pierwsza w formie zawodów młodzieży i oldbojów odbyła się w lipcu tego roku w Osterburgu. Poza pucharami dla drużyn na oficjalnym zakończeniu turnieju burmistrz Janusz Antczak wręczył również nagrody najlepszym zawodnikom w zespołach. Spośród graczy M K S otrzymał ją bramkarz Jacek Papież.